No ale co? Nie rozumie ciebie świat? Zajmij się dziećmi. No ile razy można cię prosić, żebyś poszedł do piwnicy? Dentysty idę. Ja nie rozumiem, co ty nie widzisz we mnie kobiety? No oczywiście, że to nie tak, że widzę w tobie tylko pieniądze. Od tygodnia czekam na ciebie w łóżku. A może właśnie to słyszy świat? Co ty mnie traktujesz jak psa? Napraw samochód. Ja widzę, komu lajkujesz zdjęcia. Ładne. Ja to się jednak czuję. Jakbym po prostu za dużą głowę miała, jakoś dziwnie wyglądała. Partner, partnerka widzi zupełnie coś innego niż ty chcesz pokazać, a ty mówisz, przecież ja prostego życia chcę. To komunikacja jest. Będziesz e, kochał mnie bardziej. A jaka jest prawda? Jeśli potrzebujesz zmienić coś w swoim życiu i potrzebujesz porozmawiać, to nie rób tego przez atak. Jeśli wychodzisz z pretensjami, ta druga osoba nie ma innych możliwości, jak stanąć i walczyć, bo ona czuje, że ją atakujesz. Sposobem na to